Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik. Niedziela, kolejny dzień, więc kolejna porcja Hero Wars by Dresik. Dzisiaj chciałem Wam podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat eventu. Powiem Wam, że no oceniam go pozytywnie. Wbrew pozorom, szczerze, po tym jak oddałem wszystkie walki tutaj na bossów, 380 poziom zaliczony. Jeszcze sobie ostrzę zęba na te dwa ostatnie poziomy, no bo jeszcze tam kilka dni grania, 6 dni. Ja sobie tutaj zrobiłem tradycyjną dresikową tabeleczkę, rozpiseczkę. Zrobiłem sobie, ile już tam z zadań wziąłem punkty, ile mi jeszcze zostało, ile jeszcze pizzy jestem w stanie zdobyć, 213. Przeliczyłem te 213 plus jeszcze 6 dni po te 48 pizz, znaczy po 8 pizz, czyli 48 z dziennych zadań, wychodzi mi 260, a jestem na 390 poziomie, pizz mam chyba 4 bodajże, no ale te 260 ileś tam zarobię, tak, 261 zarobię, więc przyjmijmy tu 261 plus te, no to 3 mi braknie. Jeżeli wejdę sobie na ten, mam 4, czyli teoretycznie jedna pizza mi zostanie po całym skończeniu wszystkich tych zadań i zdobyciu 400 poziomu. Zobaczę, czy to kalkulacje się sprawdzą. Z tego, co oglądałem, słyszałem, to tutaj już się nie da nic tuningować, nic już lepiej się nie da porobić tych bossów tam. Ponoć te tuzy tymi algorytmami to przeliczali i już tutaj aktualizacji nie będzie, więcej się już tego nie da po prostu wycisnąć. Więc mnie na tym serwerze zostały dwa buffy do zrobienia. 360 łącznie buffa potrzebuję zrobić. No i według tej tabeleczki, którą tutaj potrzebuję, tak samo jest, że 360 buffa potrzeba. Tutaj są przyjęte te. Ja jestem na 390 do zrobienia, zostały mi dwa poziomy do zrobienia, ten i ten. No więc wszystko wskazuje na to, że taki quasi za darmo dresik daje radę to porobić. Biorąc pod uwagę, że wydałem tam ze dwa razy na bezsensownie tam surowce na podbijanie jakiegoś tam kostki czy czegoś, no to śmiem twierdzić, że da się zdobyć totem bez wydawania w ogóle pieniędzy. Ja, żeby być tak całkiem fair, to chyba z raz albo ze dwa razy kupiłem tutaj ten ładunek.
Nie wiem, czy na tym koncie, czy na innym, ale raz to kupowałem, żeby zobaczyć, czy to tam na dłużej jest, tak? To pamiętacie, to się chwaliłem. Także powiem wam, że moje odczucie, jeżeli chodzi o event, jest bardzo pozytywne, dlatego że wszystko mi wskazuje na to, że ten totem jestem w stanie wyfarmić za darmo. Od razu wam mówię, że na tym serwerze, tutaj, tak, na drugim, no tam tych pizz jest jakaś delikatna różnica. Ale do czego piję? Do tego piję, że niestety, stety, niestety, ale jeżeli chcecie to tak też mieć za darmo, powiedzmy za darmo, to tam, nie wiem, za 10 zł czy coś, ten totem, to musicie te narzędzia archeologa robić. No niestety ta energia, która jest postęp z tego przy okazji, no to to jest niezbędne, żeby to za friko wyfarmić. Tak samo będziecie musieli otworzyć ileś tam 30 łącznie skrzyń w wieży będziecie musieli otworzyć przez ten jeszcze następny tydzień. Ale to łącznie 30, to czyli tam kilka razy po 50 klikniecie szmaragdów. Dlaczego? Bo tutaj też jest dużo pizzy i ja ją wliczam w to, żeby to dostać za darmo. Żeby wyfarmić, załóżmy tyle tam pizzy, tam 12 czy 30, no to trzeba już wyjąć PLN-y, a wiemy, że nie o to chodzi zabawa, żeby zasypać problem pieniędzmi, tylko żeby tutaj sobie jakoś tam optymalizować i próbować. Zobaczcie, na tym serwerze przykładowo pokażę Wam, że brakuje mi taki, no, piczy włos, jak to mówią brzydko, żeby zdobyć ten 380 poziom, bo mam w warsztacie buffa mam na 160, a 165 potrzebuję. Jednego takiego mi brakuje, żeby mieć zaliczoną bossa na 380. Na razie 370 mam zaliczone, łącznie 380 czeka w kolejce, ale tak jak widzicie, bardzo, bardzo mało mi brakuje. Dostanę czerwoną kulkę. Świetna, świetna nagroda, nawet jeżeli byście mieli skończyć event w tym miejscu, Dar Domino czerwony to jest główna nagroda z sezonu. Sezon jak kupujecie za 180 zł, to tutaj go dostajecie jako główna nagroda z całego sezonu. 185 zł i się taki dar dostajecie. Więc tutaj jeżeli to sobie wyfarmicie, to za friko zaje fajnie. Po prostu oczywiście jeszcze lepiej jest i to, i totem. Oczywiście, tak, jak najbardziej. Ale i tak mega pozytywnie, że to się da osiągnąć. Nie wiem, czy deweloperzy coś tam zbłądzili, czy to community naprawdę wyczesało takie turbo fajne składy. Ale plus. Ja posługiwałem się tym cały event praktycznie od 130 poziomu do 380, tak jak wam pokazywałem, zrobiłem praktycznie w godzinę. Nagrałem filmik, daruję wam, nie będę go wrzucał na neta. I Plan był prosty. Wziąłem na początku narzędzi, ile miałem, podzieliłem na 3. Z każdej serii tam pootwierałem, ile wlazło. No i ten, później otworzyłem sobie jeszcze te wszystkie wazy, no jak widzicie, no, z różnym skutkiem tam otwierałem te razy 5, potem tu się zawziąłem już na główną nagrodę. Oczywiście ostatnia musiała trafić, no akurat tak mi się przewinął filmik. Jak widzicie, nie wybierałem. No, intencje miałem proste. Miałem tutaj 4 wazy z dopalaczem, czy na tym serwerze miałem jedną, na tym to miałem jedną. Ok, to tutaj miałem jedną, jak trafiałem jedną, odświeżałem i tyle. I leciałem do końca i później cały ten event, wszystkie po kolei bossy, to wam oszczędzę, nawet nie razy 5, tylko razy Bóg wie ile. No zobaczcie, tutaj miałem tych buffów nazbierane, nakupowałem za te narzędzia i leciałem do oporu, aż się skończył cały ten. I cały filmik trwa godzinę, więc praktycznie od 130 z kupowaniem, robieniem tam tych buffów, no naprawdę mega, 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 mega pozytywnie jak dla mnie, że można było coś zrobić tak szybko. Wszystkie bitwy od strzała robiłem. Jedyne dwie chyba, co powtarzałem, to jak pomyliłem Lars, Krista i Kai, bo one mają podobne miniaturki. Jak tam sobie przeglądałem, no to mi się zdarzyło to poknocić, no i nie wygrywało wtedy, jak pomylicie zawodników. Także ja się bałem, że będę to klepał 3 dni i że to ducha wyzione na tym, a tu się okazuje, że to jest taka zabawa na godzinkę czasu, także jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął, no to poczekajcie sobie do 5. chaptera, może coś tam a nuż będzie korzystniej, jeszcze jakoś tam, nie wiem, coś dołożą. Nie wiem, no naprawdę, w mojej ocenie, jak przegięli pałę w poprzednim z tymi potrójnymi Rufusami, gdzie się grało, to no, szło się wykończyć. Tak ten event mega pozytywnie, ja przynajmniej go tak oceniam. Długi, to fakt, trochę się jednak to dłuży i wiadomo, że już tam entuzjazm u ludzi trochę ostygł. Wiele graczy, którzy już tam zainwestowali, to już dawno osiągnęli główną nagrodę. Tutaj widzicie 370 jeszcze będę robił. Ja nie oszukuję. Na drugim monitorze miałem otwarty skład, jaki trzeba wziąć. Tutaj wybierałem i leciałem ciach, ciach, ciach i No i tu jest chyba już ostatni boss, którego mi braknie, bo mam 120 mogę zdobyć, a 165 jest potrzeba. Tam jeszcze próbowałem coś tam, pootwierałem te skarbce, no jak widzicie tutaj trafiłem żółwie ninja razy 5. Nie wiem, na tych wszystkich trzech kontach to miałem takie wrażenie, że nie wiem, w drugim albo w trzecim skarbcu zawsze to trafiałem razy 5 żółwie ninja, a tak to trafiałem razy 5 ten, jak się to nazywa? O właśnie, awatary, nie? To jest złodziejstwo, nie? To ile, wszystkie awatary to razy 5 trafiłem, nie? Także, no, zeskamowali mnie trochę, ale no dobra, no tutaj filmik pokazywałem, co tam na koniec nakupowałem. Do tej pory jeszcze w Żółwi Ninja nie wygrałem, jeżeli chodzi o... W tej zapadni nie trafiłem totemu, ale jak trafię, to na pewno się pochwalę. Nie, tam wiadomo, że prawdopodobieństwo jest bardzo małe, no ale wiecie, każdy otwiera z nadzieją, że to może on, tak jak w Totolotka, no. Każdy gra z nadzieją, że to może on wygra, no. Ja nie patrzę na to, że to się składa na główną wygraną innych, tylko każdy liczy na to, że wygra. Zobaczcie, no mi brakuje tylko jednego takiego białego. Jakby ktoś w gildii kupił, to bym sobie tak pyk, pyk i już bym sobie zrobił 108, 380. No ale jak nie, no to jutro sobie po prostu na spokojnie zrobię. Więc tyle z mojej strony. Jeżeli chodzi o Osza, radziłem się was, pytałem z czym iść, z Axlem czy z Albusem. Poszedłem z Albusem. Skończyło się tak, jak przewidywałem. Koledzy z gildii mówili, idź, idź, nie lękaj się. No i tak żem poszedł i skończyłem na 2 miliony czy 3, nie wiem ile ja tam skończyłem. Zaraz wam pokażę, tak wyglądał dresik na tym serwerze. O, pyk. Poszedł, żeby nie było. Tutaj macie punkty, jakie miałem na składach. Poszedłem z Albusem i Isaac spadła z rowerka za wcześnie, no i niestety. Zobaczcie, tu póki co fajnie idzie, cały czas jest pięknie, nabite staki tam, powinno być dobrze, ale jak dostanie na Meteor Shower, no to po prysznicu już jej nie ma. No i albo większy pancerz, bo to jest bodajże obrażenia fizyczne są, albo większy pancerz, albo więcej hapsa. Nie ma innej rady na to. Czytałem gdzieś jeszcze tam odnośnie, bo tam koleżanka pisała o tej ochronie magicznej i tak dalej. Pooglądałem sobie, poczytałem i wyszło mi na to, że obrona magiczna Isaaca na Osza to nie ma znaczenia żadnego, bo Osh i nawet jak jest full zrobiony Isaac, na wszystko ma na maksa obronę magiczną, to Osh ma większą przebijanie magiczne tych kul, więc na Isaaca nie działa. Jedyna różnica z tego, co widziałem, Isaac Jak jest na full zrobiony, to nie robi go na easy solo Phobos. A tak to na te takie standardowe do czego tylko wykorzystuję, to praktycznie różnicy nie ma. To tak z tego, co się tam zacząłem rozglądać i ten, więc Isaac na przyszły tydzień będzie trzeba popracować nad, znaczy na przyszły tydzień, no za 2 tygodnie, bo w przyszłym tygodniu nie mam ten. Tu mam artefakt za mocno podbity. Niestety nie da się tego cofnąć, ale co ja chciałem? A, wyniesienie. Wyniesienie to planuję, żeby zrobić tutaj hapsa i pancerz. To może te dwa mi się uda. Przebijanie pancerza, zwinność. To jakbym te trzy ogarnął, to by było turbo petarda przez 2 tygodnie, ale boję się, że nie zdobędę tyle tych surowców. Te mnie trzymają. Nieszczęśniki. No. Może zaszaleję i w evencie je kupię, nie wiem. Jeszcze pomyślę. Co prawda one w evencie to takie były. Zobaczcie, 12 tych mi wypadło z... One tu gdzieś są? Tu są kryształy życzeń. Razy 2, czyli 250 razy 2 to 500 bym dostał za jedną fiolkę. A, jeszcze pomyślę nad tym, wiecie. Bo wcześniej to planowałem, że tego nakupię na klapciaście. A może to mi pomoże coś sprogresować. Zobaczę. Te fiolki myślę, że się będzie dało później tak samo kupować. Te jak będziemy wydawali, no to w tym sklepie takim śmiesznym. Tutaj jest też kryształ życzeń. Jakbym chciał tutaj kupić, tam ich było ile? 250? Było, tak? 12,5 tysiąca. No to mniej więcej tyle się przelicza jedną flaszkę. Tak jak wcześniej pokazywałem. Tylko w przeliczniku na butelki to butelki tutaj taniej wychodzą niż tam niż tam w tamtych tych, bo 11 250, no. Jakby było 16, no 17 niecałe by było, powinno być, żeby była ta sama wartość. No nic to, w każdym razie pochwaliłem się, jak to u mnie wygląda. Pokazałem wam, że się da. Według obliczeń moich matematycznych, no to tutaj mi braknie kilka fiolek, dlatego że tutaj niepotrzebnie, no, jechałem tak suwakiem, nie policzyłem sobie i tego mam za dużo. Mogłem sobie spokojnie 12 pizz zaoszczędzić na to.
Albo przynajmniej 6 na pewno. I wtedy miałbym to, już bym był praktycznie na tym samym poziomie, co na tym drugim koncie. A tak to wydałem nieroztropnie. No i spray robiłem, nie? A na tamtym drugim koncie nie robiłem sprayu, no ale zrobiłem z kolei tamtego cube'a poprzedniego chyba. Więc tak mniej więcej, jakby tak super dobrze zarządzał tymi surowcami, to myślę, że za friko by to wyfarmił. Ale puenta dzisiejszego gadania Dresika jest taka, że wydaje mi się, że jednak bądź co bądź ważniejsze są te lubki, czy tam narzędzia do skarbca, z racji tego, że tu są te zadania. Nie wiem, czy 200 zrobię, ale te 150 to i tak tam cała seria mocny dała kop, jeżeli chodzi o ilość pizz. No i ten skarbiec też w sumie nie jest aż taki od czapy. Jak sobie rozwinąłem do 4 te spray, no to też całkiem przyzwoicie dawały te. Jak widzicie, nie kupiłem sezonu, tego mini sezonu, więc tam nie miałem piątego poziomu, ale wyfarmiłem sobie piąty poziom Żółwi Ninja i do szóstego już mi zostało tylko tam 225 do zdobycia. Prawdopodobnie nie zdobędę i będzie tak jak z Larą. No ale jeżeli ktoś by był tam bardziej ambitny, no to w sumie trochę więcej szczęścia może jakby miał, to można by było spokojnie i bez dużego sezonu, i bez sezonu to kupić. Jeżeli ktoś się posiłkował tym sezonem, no to bez problemu zapewne zrobi cały event. Przez to, że tutaj miał, raz, że miał energię, a dwa, że miał materiały na starcie. Ja te materiały, które tutaj są, musiałem inwestować, żeby podbijać efekt, podbijać relikty, nie? A ktoś je miał tutaj od kliknięcia, więc dużo prościej i szybciej mu to poszło. No ale, no wiecie, no 150 zł piechotą nie chodzi. Wiadomo, że coś za te pieniądze musi być łatwiej i szybciej, więc no. Te skrzynki, no, nie są złe, bo się dużo duplikują, ale nie jest jakaś to petarda, no. Jakby tam były jakieś lubki w tym, że te ruchy na mapie, albo jakieś tam, nie wiem, inne takie fajniejsze nagrody, no to wtedy kupowanie tego sezonu i boostowanie tych skrzynek na koniec, no zobaczcie, 4, 8, 2, 4, 5, 20 skrzynek. No to ja jeszcze tutaj na pewno sobie następne 20 dozbieram, tak? Bo przecież tutaj te wszystkie logowania, to tutaj jest kupę progresu w tym utopione. Tu może nie do końca to zdobędę, ale to jest całe do zdobycia, to jest całe do zdobycia, to jest całe do zdobycia, więc tego progresu tam tych pudełek to od cholery jeszcze będzie do zdobycia, tylko Uważam, że ten drop z nich to nie jest jakiś tam mistrzowski, nie? Sorry, ale nie ma tam nic takiego wartościowego. Jakby w tych pudełkach były jeszcze tam, nie wiem, kamienie dusz żółwi albo coś. No, może by to było jeszcze warte pieniędzy. No, a tak no to tylko i wyłącznie ten progres tutaj, ten u góry, co macie. Czy to 150 zł warte? No to nie mnie oceniać. Na pewno przyspiesza progres, robi. No i jak ktoś to kupił na początku, no to pewno był zadowolony. No i tyle. Pies mnie ochrzania, więc będę kończył. Trzymajcie się ciepło. Powodzonka. Będziemy tutaj jeszcze ten ostatni tydzień, będziemy na kursie i ścieżce, będziemy trzymali rękę na pulsie. Zobaczymy, co to będzie. Ten chapter się kończy za 2 doby ponad, także jeszcze chwilę będziemy o tym evencie rozmawiali. Trzymajcie się ciepło. Hejka.